Zostałem zepchnięty na boczny tor. Ja też jestem ciężkim zawodnikiem, wiem, czego chcę, twardo stoję na podłodze. Nie mogliśmy dojść do kompromisu.
Jak się czujesz tutaj w Nowym Jorku?
Dobrze, bardzo dobrze. Przyjechałem z miasta do miasta, z Warszawy do Nowego Jorku, z ogromnego miasta, z dużego miasta do ogromnego miasta. Całe szczęście wracam po długiej przerwie, 18 miesięcy, półtora roku. Zleciało <laughs> nie jak jeden dzień niestety. Ta przerwa sportowa niestety była troszeczkę wydłużona, ale cały czas byłem w treningu i mam nadzieję, że z bardzo dobrej strony się pokażę w Weronie. Czuję się bardzo dobrze, jestem tutaj już 6 tygodni. Zleciało nie wiadomo kiedy. Od samego początku sparuję, więc tak naprawdę już za mną jest około 100 rund sparingowych z wieloma sparring partnerami, z wieloma stylami, z wieloma chłopakami. Czuję, że ta moja forma jest naprawdę dobra. Nie zapomniałem, jak się boksuje, też najważniejsze. No trzeba czekać tylko do walki, tak?
No właśnie, pierwsza walka w grupie Łukasza Kownackiego. Co cię skłoniło do podpisania kontraktu z nowym promotorem?
Znaczy, menadżerem, Łukasz jest moim menadżerem, nie ma na razie żadnego promotora. No co, no skończył mi się kontrakt z Andrzejem Wasilewskim, z grupą Knockout Promotion i z Warriors Boxing Promotion Leona Margulesa. Chciałem zmian, potrzebowałem zmian, wiedziałem, że zmiany mi się potrzebne. Tak naprawdę moja współpraca z Andrzejem Wasilewskim przez ostatnimi czasy się w ogóle kompletnie nie układała. Zostałem zepchnięty na boczny tor. Ja też jestem ciężkim zawodnikiem, wiem, czego chcę, twardo stoję na podłodze. Nie mogliśmy dojść do kompromisu, tak? I wiadomo, no, walka z Charlo przepadła rok temu, po tej walce nie było żadnej konkretnej propozycji dla mnie. Siedziałem, czekałem, prosiłem się o walki, nic nie było. Więc postanowiłem związać się z Łukaszem Kownackim. Widziałem, jakie postępy robi tutaj menadżerskie, że z Damianem Knybą mu fajnie też się pracuje. Spotkaliśmy się już tak naprawdę pierwszy raz chyba ze półtora roku temu, 2 lata temu. On zapytał tak delikatnie, znaczy razem żeśmy doszli do wniosku, nawet nie chyba czy z mojej inicjatywy to nie wyszło, żeby się spotkać. I żeśmy tak rozmawiali, że może jak mi się skończy kontakt z Andrzejem Wasilewskim, żebyśmy usiedli do stołu i porozmawiali. Doszliśmy do wniosku, że to jest fajny pomysł. Łukasz jest młody, perspektywiczny. Widać, że wkłada to bardzo, bardzo dużo serca, angażuje się w to i to jest dla mnie najważniejsze. Ma bardzo dużo znajomości. Ja też jestem już zawodnikiem, który coś tam znaczy, już jestem znany, wiedzą, kto to jest Sulęcki w tych Stanach Zjednoczonych, ale tutaj większe walki, mam nadzieję, nie będzie problemu.
No właśnie wspomniałeś o tej walce z Charlo, do której nie doszło. W jednym z wywiadów też powiedziałeś, no, że straciłeś sporo, sporo pieniędzy, jakby otrząsnąłeś się już po tym wszystkim, po tym zamieszaniu.
To znaczy, wiesz co, ja nie jestem ogólnie człowiekiem, który rozpamiętuje pewne rzeczy. Wiadomo, no, Podchodzę do tego dwojako. Ze sportowego punktu widzenia bardzo fajnie, że w ogóle taki obóz, zainwestowałem się parę groszy, bo wróciłem też po dłuższej przerwie do Stanów Zjednoczonych, posparowałem z różnymi stylami, z różnymi chłopakami, przesparowałem też ponad 100 rund u Andrzeja Fonfary, byłem w Kalifornii, też poznałem nowych ludzi, nowe style, a więc ze sportowego punktu widzenia byłem kroczek do przodu. Z biznesowego punktu widzenia, wiadomo, zainwestowałem pieniądze potem, żeby te pieniądze wyciągnąć po stokroć. Nie udało się. Nie zawsze można zarabiać, czasami trzeba w siebie zainwestować, włożyć w siebie pieniądze, żeby później móc wyciągnąć dużo więcej, a więc, no tak jak mówię, sportowy jestem kroczek do przodu, nie rozpamiętuję temu, zaciskam łapy, zapieprzamy dalej, jestem tutaj i wierzę w to, że jeszcze najlepsze przede mną.
Czyli nie zraziłeś się do tego amerykańskiego rynku kompletnie?
Nie, nie zraziłem się, wiesz co, ja nie jestem taki, ja nie jestem, wiadomo, no były takie momenty załamania, że mówię, kurczę, 100 tysięcy prawie złotych, wiadomo, jeszcze te sponsorzy mi troszeczkę pomogli, a więc tak naprawdę z mojej kieszeni tam pękło z 70 koła, no ale to jednak ile to jest pieniędzy, to jest mnóstwo hajsu, tak? Natomiast, wiesz, ja wiem, czego chcę. Wielu ludzi mnie pyta, ty tobie się jeszcze się chce? Chce ci się tak naprawdę, mówi, tyle pieniędzy stracił i walka z Mungują i teraz Charlo, przecież to kurczę, to można zwariować. Ja mówię, no chce mi się, tak, wiadomo, że są takie momenty załamania, że mówię, dobra, w dupie to mam już kończę, nie? Ale następnego dnia mówię, kurczę, no co ty w ogóle mówisz? Jestem cały czas na misji, jestem w trasie i jeszcze się nie zatrzymuję. Tak jak powiedziałem, że wiem, że jeszcze inaczej bym podchodził do tego wszystkiego, gdyby się we mnie nie palił ten ogień. Ja czuję, że ten ogień jeszcze we mnie jest, że są wielkie chęci, że jest zaangażowanie, że ja tu znowu wróciłem, jest znowu takie wow, znowu się jaram tym boksem i dlatego chcę to jeszcze robić.
Właśnie wspomniałeś, że jesteś też już trochę rozpoznawalny w Stanach Zjednoczonych. Trenujesz tutaj na nowojorskim Brooklynie, tutaj na sali też jesteś rozpoznawalny?
Nie no tak, zdecydowanie jak tu pierwszy raz przyszedłem, to mówię, o Suleki, Suleki, o Suleki. Sosa też mówił, że wie, że widać, że jak mnie zobaczy, mówi, że się troszeczkę rozrosłem, widać, że urosłem, widać, że chyba zmienię kategorię wagową. Mówię, no to chyba raczej tak. No tak, więc poznają mnie tu chłopaki. Całe szczęście, wiadomo, tutaj ten świat bokserski nie jest, jest taki hermetyczny dosyć mocno, tutaj też w Stanach Zjednoczonych. Tutaj jestem głównie znany z tego, że boksowałem o tytuł mistrza świata, o walkę z Jacobsem. No i tak, no wiadomo, no, cieszę się z tego, tak, ale moje aspiracje są dużo większe. Ja mówię, że jeszcze najlepsze dopiero przede mną.
No właśnie, była okazja do spotkania się z Jacobsem, była okazja do powspominania trochę?
Znaczy, żeśmy się spotkali pierwszy raz chyba w tym tygodniu, we wtorek albo w poniedziałek jakoś, jak ktoś przychodzi do mnie, tak, tak mi tik, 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 tik. Ja tak odwracam, mówię, i on macha tak sobie, a ja, o, Danny, nice to see you, man. I żeśmy porozmawiali chwilę, wiesz, on swoja robota, ja robota, no nie jesteśmy tutaj na pogaduchach, wiadomo, tylko w pracy, ja się od razu zawijam do domu. Troszeczkę dwa słowa zamieniliśmy, ale bez żadnych zbędnych przyjaźni.
Jeśli możesz powiedzieć o treningach, jak te treningi przebiegają, bo też powiedziałeś, że od początku sparingi. To jest największa różnica właśnie w porównaniu do Polski?
Zdecydowanie. Wiesz, różnorodność, Wtorek, czwartek, sobota sparingi. Od samego początku. Przyjechałem tylko tutaj i Sosa do mnie mówi, no i co chcesz od razu? We wtorek byłem, we wtorek wylądowałem, w środę się spotkaliśmy z Sosą, a w czwartek mówi, że jutro mamy sparingi, chcesz sparować? No wiesz, taki byłem, kurwa, jeszcze wiesz, ten jetlag nie myślał, mówię, no kurde, no proste, że tak chcę, tak? Od początku żeśmy sparowali, to jest duża różnica, na pewno, no jest ogromna różnica, nie ma co ukrywać pod każdym względem. Na początku jeszcze tak tego nie zauważałem, ale im dłużej tutaj jestem, im tutaj więcej trenuję, to naprawdę widzę, że ta różnica jest kolosalna, no.
Na co zwraca uwagę trener Sosa? Co zmienił w twoim, czy cokolwiek zmienił w twoim stylu?
Bardziej, no tak, zmienia, oczywiście zmienia, może nie robi jakichś tam strasznych roszad, ale zmienia na pewno, dodaje pewne elementy, niektóre elementy odejmuje. Na pewno zwraca uwagę to, że się bardzo prostuje po atakach. Jestem mały, muszę być bardziej ruchliwy w tułowiu i taki luz. Mówi luz, Maciek, luz, musisz być taki jak w tańcu amerykański, musisz się bawić, zabawa boksem. To jest dla mnie najfajniejsze, żeby się nie spinać. No i tak jak mówię, no jest dużo elementów, obniżył mi się troszeczkę pozycję na nogach, żeby nie był taki wyprostowany, taka tyczka. Mówi, że trzeba troszeczkę się schować, bo jednak te cepy latają. No jest dużo elementów, które mi poprawił. Bicie troszeczkę szerzej za uszy, takim meksykańskim stylem. Fajnie, no podoba mi się. Zobaczymy, tak wiesz, no mi się to podoba, jest to fajne, entuzjazm przeżywam naprawdę tutaj, ale wiesz, no tak naprawdę weryfikacja zawsze następuje w ringu. Jeżeli wyjdzie w ringu to, co mi wychodzi na treningach, to znaczy, że robię postępy. Trener też powiedział, że powolutku poczekajmy, są duże walki za zaplecze, ale po prostu muszę wrócić do tego bokserka, muszę pokazać menadżerom, promotorom z Ameryki, że jestem tutaj, że trenuję tutaj i że boksuję tutaj i dla nich to będzie bardzo, bardzo ważny sygnał, bo wiadomo, jak jestem w Europie, to menadżerowie, promotorzy mówią, no tak kurczę, z Europy, nie wiadomo jak to będzie, a coś się wysypie, ale jak jestem już tu na miejscu, jestem na Brooklynie, to łatwiej o te duże walki.
Jak się czujesz tutaj w Nowym Jorku?
Dobrze, bardzo dobrze. Wiesz, przyjechałem z miasta do miasta, z Warszawy do Nowego Jorku, z ogromnego miasta, z dużego miasta do ogromnego miasta. Całe szczęście mieszkam troszkę dalej na Long Island Łukasza, więc co mam ci powiedzieć? Kurczę, byłem już kilka razy w Nowym Jorku. Magiczne miejsce, nie ma co ukrywać, ale mieszkać bym tu nie chciał. <laughs> Ale fajnie, podoba mi się sam klimat Nowego Jorku, tutaj tych gymów. No sam widzi, co się dzieje, nie?
Dokładnie. Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki.